Cześć, jestem Andrzej, a wy jesteście na kanale Petrol Channel. Dzisiaj wam w odcinku pokażę tylną klapę, którą łatam po kimś, kto ambitnie przykręcił blachowkrętami ramkę od rejestracji. Tak więc po prostu nie przedłużam. Lecimy z tematem. Otóż mam tutaj takie dziurki, bo ktoś na blachowkręty przykręcił rejestrację, ramkę. Tutaj już jest ogarnięte. Tak więc została tylko jeszcze ta dziurka. Postaram się wam pokazać, jak ja się tego pozbywam. Tak więc nie przedłużając, lecimy.
No i dobra. No jak widzicie, dziur nie ma. Tutaj jest delikatnie taki mały dołeczek. I tutaj o, podobnie. Ale uwierzcie mi, to wszystko jest równiutkie. Nie wyczuwam tych spawów pod palcem. Tak więc po prostu nie mam co się martwić. Wiadomo, ja jestem samouk, amator, tak więc jakieś niedoskonałości muszą być. A na czymś trzeba się uczyć, jak to mówię. A na czym się uczyć, jak nie na swoim. Ogólnie mm, cała klapa pójdzie jeszcze w przecierkę i po prostu posłucham się jednego z Was, bo kiedyś dostałem komentarz, że podkład w sprayu nic nie jest wart, to tak jakby w ogóle nic nie zabezpieczył, tak więc będę darł to wszystko, bo już tu nawet zacząłem. Jeszcze raz do zera. Pistolet jakiś mam, czort wie co to jest. No ale to pokażę, jak będę się bawił pistoletem. Na razie to czekam na kubki, mieszadełka i będziemy się bawić.
No dobra, jak widzieliście, temat jest ogarnięty. Tak więc będę kończył odcinek. Kwestia teraz tylko tutaj podkładu. A ja już nie przedłużam na siłę. Podobało się, daj łapę w górę. Masz jakieś sugestie, podpowiedzi, rady? Napisz komentarz, a jeżeli chcesz być na bieżąco, tam wiesz, co zrobić na dole. Pod filmem. Dobra, na razie. Do następnego. Cześć.